Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie w programie dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. Dzisiaj i moim i Państwa gościem jest Pan Krzysztof Szubert, prezes zarządu NCBR Investment Fund ASI S.A. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Drodzy Państwo, dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czy polskie firmy mają szansę być konkurencyjne w skali globalnej i co zrobić, żeby tą konkurencyjność usprawniać, polepszać. No właśnie, czy polskie firmy, patrząc z Państwa perspektywy inwestora, ale też takiego podmiotu, który obserwuje bardzo aktywnie rynek polski, rynki zagraniczne, pod względem właśnie rozwoju innowacji i komercjalizacji tych innowacji, czy polskie firmy są wystarczająco konkurencyjne, żeby biec w tym maratonie globalnej innowacyjności?
No, z naszego punktu widzenia jak najbardziej, zresztą to było też genezą powstania funduszu, czyli my akurat inwestujemy w firmy, które są na tym etapie rozwoju ekspansji, czyli właśnie te, które myślą nie tylko w kategorii produktów, no, w kategorii kraju, czyli jakichś rozwiązań tutaj na rynek polski, ale od razu myślą daleko. Także większość, czy zdecydowana większość naszych wszystkich inwestycji, funduszy, z którymi pracujemy, no to są właśnie spółki, które tak myślą, czyli myślą globalnie, czy to o rozwiązaniach IT, czy o rozwiązaniach z obszaru nowoczesnej produkcji żywności, przetwarzania, czy z cyberbezpieczeństwa. Także wszystkie te spółki rzeczywiście łączy to, że one chcą iść dalej i zupełnie odchodzą od takiego, powiedzmy, dawnego myślenia, kiedy się myślało o rynku polskim, jak spółka się rozwijała i sprzedawała coś do Niemiec czy w inne miejsce, to już był szczyt. Natomiast te spółki zupełnie inaczej myślą, zupełnie inaczej się rozwijają. Kadra, która jest często przy tych spółkach blisko, taka kadra naukowa z uczelni, właśnie komercjalizacja prac na uczelniach, no to to się właśnie dzieje. Także chyba w dobrym momencie też fundusz został uruchomiony.
Jeśli chodzi właśnie o tą chęć do tej ekspansji, jak z Pana obserwacja, jest Pan na rynku tej przedsiębiorczości, można by tak nazwać, wcześniej po stronie dystrybucyjnej bardziej. Jak ta chęć właśnie firm do tego wychodzenia na różne rynki zagraniczne, a nie na ten rynek niemiecki i to wystarczy, jak ta chęć rośnie? Dużo jest takich firm, które chcą?
No, bardzo dużo. Znaczy, to też jest zmiana pokoleniowa, którą my widzimy. Znaczy, młode osoby nie mają takich oporów, że za granicą jest trudniej. Im się wydaje nawet, że za granicą często może być łatwiej, bo wychodząc z ciekawymi produktami czy projektami przykład na rynek amerykański, te wyceny w kolejnych rundach inwestycyjnych mogą być znacznie wyższe, no bo to jakby sam rynek powoduje to, że że ta pojemność jest większa i ten kapitał jest większy. Także te spółki od razu myślą w ten sposób, że z naszej puli spółki często bardzo jak z nimi się kontaktujemy, oni są właśnie albo w Stanach, albo gdzieś w Europie Zachodniej, rozmawiają z inwestorami, rozmawiają z klientami, także oni częściej są za granicą, z tego co ja widzę, niż w kraju, także oni jak najbardziej.
Mhm. Czyli tutaj mają taką kuchnię produkcyjną, bym powiedziała, a sprzedaż mają zupełnie gdzie indziej.
Tak. Dokładnie, także je sprzedają i w Polsce, i za granicą, także tutaj nie ma już w ogóle takich oporów z ich perspektywy, że granica jest jakąś przeszkodą, wręcz pomaga. Zresztą no, z naszym funduszem współpracując, czyli funduszem, który inwestuje pieniądze publiczne, ale na zasadach komercyjnych, legitymowanie się współpracą z takim funduszem też się okazuje, że za granicą na różnych rynkach bardzo im pomaga.
Mhm.
Czyli
A w jakim jakby aspekcie? Czemu tak?
to jest w zależności bardzo od rynku, ale ostatnio jako przykład mogę podać ten obszar tutaj Zatoki Perskiej, czyli Emiraty, Kuwejt, Katar. Tam tak naprawdę chcąc współpracować z miejscowymi funduszami, które są często powiązane z rodzinami panującymi, rodzinami królewskimi, no oni bardzo chętnie widzą, żeby po drugiej stronie partner no miał też takie zaplecze danego kraju, czyli że to nie jest jakaś prywatna inicjatywa, tylko że rzeczywiście za tym partnerem no w jakiejś formie stoi państwo.
Mhm. Mhm. Jakaś rekomendacja.
Tak, i my dajemy jakby taką w cudzysłowie gwarancję, no bo przejście u nas tego procesu bycia certyfikowanym partnerem, co nie jest wcale krótkie ani proste, bo trwa to u nas 2-3 miesiące, a dokumentacja to jest mniej więcej 100 stron, którą trzeba do nas złożyć, to rzeczywiście poważnie zweryfikujemy danego partnera, kapitał zarządzających, wcześniejsze inwestycje, opinie, robimy też takie due diligence właśnie dotyczące reputacji, reputacyjne.
Mhm.
Także to wszystko później wpływa na zupełnie inny odbiór na różnych rynkach, gdzie widzimy te nasze firmy się poruszają.
A wracając jeszcze do tych firm, polskich firm, które podejmują się ekspansji, jakie bariery z Państwa punktu widzenia, jak z różnymi tymi ticketami inwestycyjnymi współpracujecie, jakie są największe bariery na tej drodze do ekspansji?
Znaczy tutaj barier my dużo nie widzimy, tak prawdę mówiąc, bo dobre projekty nie mają problemu z barierami, głównie z inwestycyjnymi, bo często nawet na naszym rynku jest znacznie więcej chętnych z kapitałem na dobre projekty niż jest w danej rundzie potrzeba.
Mhm.
Także też tutaj w dużej mierze taka chemia pomiędzy inwestorami zarządzającymi, w naszym wypadku jeszcze funduszem partnerskim, jest bardzo ważna, żeby to działało. My mamy pewne wymogi, które musi spełniać spółka portfelowa docelowa, czyli to musi być spółka z pierwiastkiem polskim, najlepiej jakimś przedsiębiorstwem działającym w Polsce. Tak mówiąc po prostu nie za stara, no bo my inwestujemy rzeczywiście w nowoczesne rozwiązania. My tutaj mamy taki zapis, że nie starsza niż 7 lat od pierwszej komercyjnej sprzedaży. To żeśmy na tyle jakby elastycznie rozciągnęli, żeby szczególnie firmy z obszaru biotechnologii, medycyny, gdzie okres badawczy jest bardzo długi, a później się zaczyna komercjalizacja i rozwój, no żeby też je łapać w te nasze widełki. Obszar działania mamy OECD, czyli możemy działać wszędzie tak naprawdę, gdzie potrzeba, gdzie się dzieje większość biznesu tego światowego. No i ticket inwestycyjny, w jakim operujemy. My operujemy po naszej stronie jako funduszu w takim przedziale 3,64 miliony złotych w danej rundzie i tyle samo oczekujemy od funduszy partnerskich, które z nami pracują, bo my zawsze w każdą transakcję, w każdą spółkę wchodzimy na równych prawach, zawsze z funduszem partnerskim, czyli operujemy w tym przedziale 628 milionów, co w Polsce, czy tutaj powiedzmy w tej Europie Środkowo-Wschodniej, czy Trójmorzu, no znakomicie pokrywa nam wszystkie potrzeby, jakie się pojawiają. Natomiast jakby samą ideą naszego funduszu, jest fundusz nowy, bo jesteśmy 2 lata na rynku aktywnej działalności, było właśnie nie budowanie kolejnego funduszu, który będzie konkurował z funduszami, które są na rynku i od wielu lat specjalizują się w jakimś segmencie, no tylko budował tę synergię, czyli my zamiast budować duży zespół, który w cudzysłowie będzie się znał na wszystkich obszarach gospodarczych, co zajmie masę czasu i będzie bardzo drogim przedsięwzięciem, zapraszamy te fundusze do współpracy i razem inwestujemy.
Ile teraz macie funduszy w tym koszyku?
Teraz mamy funduszy podpisanych umów kilkanaście, tam jest 14-15, bo to też jest taki proces ciągły. W tak zwanym pipeline, czyli funduszy, które z nami podpiszą umowy, jest pewnie drugie tyle, między 10 a 15 w przeciągu najbliższych 12 miesięcy, także bardzo duża grupa. I są to fundusze, co ciekawe, zarówno polskie, ale coraz więcej aplikuje funduszy zagranicznych. Bo mamy też już podpisane umowy czy z funduszami takimi bardzo technologicznymi z Estonii, z powiedzmy top 3 estońskich funduszy, z taką grupą z Bałkanów, z grupą tutaj z krajów tych bałtyckich, także naprawdę duże fundusze, ciekawe, zarządzające często znacznie większym kapitałem niż my mieliśmy w takim powiedzmy zamiarze pozyskiwać. Natomiast też znajdujemy wspólne projekty, fundusze z Niemiec, z Francji też się pojawiają, też aplikują. Także rzeczywiście tak ten model się chyba sprawdza, tak, i widać, że tych synergii jest dużo, z czego korzystają firmy, czyli nasze te spółki docelowe, że rzeczywiście no, w różnych rynkach operujemy, możemy w różne strony później pomóc im się też poruszać.
Międzynarodowy. A wracając właśnie do tych firm, jakiego rodzaju wsparcie, tak jak Pan mówi, że są fundusze w różnych krajach, no to tu pewnie już przyczółek jest taki samego wsparcia, w sensie tam ktoś jest, kto nie dość, że daje kapitał, to ma jakąś taką lokalną ekspertyzę.
Tak.
Ale jakiego jeszcze rodzaju wsparcia potrzebują albo proszą te firmy?
To bardzo zależy od typu funduszu, bo mamy tak na rynku, powiedzmy w uproszczeniu naszym, trochę tych funduszy CVC, czyli tych Corporate Venture Capital, które często są przy spółkach skarbu. No i one szukają często projektów w obszarze swojego działania tam merytorycznego czy głównego nurtu spółki. I one wtedy oczekują, że jeżeli takie projekty u nas się w jakiś sposób pojawią, no bo mamy taką dość unikalną pozycję w tym ekosystemie, powiedzmy całym NCBR-u, dużo spółek też do nas trafia bezpośrednio, wtedy my takie spółki jesteśmy w stanie tam kierować. Mamy spółki, fundusze no, czysto komercyjne, mniejsze, większe, no, takie, które nie potrzebują często wsparcia kapitałowego, a bardziej dostęp do projektów i takie, które odwrotnie, czyli potrzebują właśnie wsparcie kapitałowe, żeby zdywersyfikować ryzyko, a mają dostęp do ciekawych projektów. Także tych synergii dużo, to w zasadzie tak no, od funduszu do funduszu są różne oczekiwania, różne tutaj pomysły, które z nami są w stanie tutaj przeprocesować, natomiast no, tych synergii jakby jest dużo, także tak, no patrząc też na rynek, nawet na rozwój rynku, od kilku lat, powiedzmy, ten rynek był przez wiele lat polski bardzo stabilny, venture'owy.
Szukacie.
To były pieniądze poziomu 300 milionów złotych rocznie, także no naprawdę dość niedużo, no bo teraz średniej wielkości fundusz jeden operuje takimi kwotami w Europie, nie mówiąc o całym rynku. Natomiast od momentu, kiedy, czyli lata tak 2018-19, kiedy się pojawiło dużo środków publicznych właśnie na pobudzanie tego rynku, czy kierowanych z NCBR-u, czy z PFR-u, czy z BGK, no ten rynek rośnie rok do roku o 100%. Także rzeczywiście widać, że jest potrzeba, jest potencjał i środków publicznych wspierający rynek venture w Polsce, tych środków jest na poziomie 75%, czyli 75% środków w rynku venture to są środki publiczne u nas. Także rzeczywiście jest ta potrzeba, no bo my stymulujemy też poruszanie się czy chęć do inwestowania kapitału prywatnego, czyli to jest jakby ten w tle też zamysł.
No właśnie, ten kapitał prywatny. Jaka jest rola inwestora prywatnego w takim rozwoju tych firm, które są takie bardzo innowacyjne?
No dla nas jest jakby kluczowa ekspertyza funduszu i kapitału, jaki ma, prawda? Bo my działamy na zasadach jako fundusz czysto komercyjnych, czyli u nas nie ma żadnych elementów tak zwanej pomocy publicznej, żadnej misji. My po prostu inwestujemy w różne obszary gospodarcze, w ciekawe projekty spełniające te nasze wymogi. No najważniejsze, żeby to było coś innowacyjnego, badania, rozwój, polski pierwiastek, no i miało szansę na taką ekspansję międzynarodową. I to są te główne parametry, które ma spełniać spółka portfelowa. No i tak też działamy z tymi funduszami. Oni takie projekty przynoszą, takie projekty do nas trafiają, które my kierujemy do funduszy, które mają z nami umowy i tych synergii, jak mówię, jest bardzo dużo. Także to już tak na takich konkretnych przypadkach można sobie rozebrać. Natomiast No widać, że tych inwestycji jest dużo. My teraz od początku roku średnio inwestujemy w jedną spółkę co miesiąc, także już zainwestowaliśmy w kilka bardzo ciekawych spółek z bardzo różnych obszarów i takich czysto IT, cyberbezpieczeństwo, przeciwdziałanie oszustwom w świecie cyfrowym, w bankowości powiedzmy tej elektronicznej. Mamy spółkę z obszaru medycyny, też bardzo ciekawe rozwiązania, gdzie jest i kadra nowoczesna, że tak powiem młoda profesorska, i kadra nowoczesna obszarów tych sztucznych inteligencji, wszystkich tych modnych tematów. Jest stworzona spółka, która jakby łączy te dwa obszary i przygotowała rozwiązania do wczesnego diagnozowania chorób rzadkich, gdzie jest bardzo duże zainteresowanie rynku amerykańskiego i klinik, i szpitali, żeby tego typu rozwiązania wdrażać. Mamy spółkę bardzo ciekawą też właśnie jako synergia świata nauki, to akurat Akademii Przyrodniczej z Poznania, spółkę Hypermine, która zresztą pod Poznaniem ma fabrykę, produkcja białka z insektów. Na początku też dla nas temat zupełnie nowy, inny, się okazało, że jest i mnóstwo technologii, i mnóstwo wiedzy. Spółka, tak, 60 patentów, sprzedaż, produkcja w zasadzie sprzedana na rok do przodu wszystkiego, co jest produkowane, a to są tysiące ton miesięcznie tego białka, czy tak naprawdę takiej masy mięsnej.
Egzotyczny, można by powiedzieć.
Na razie to jest rynek dobrych bardzo karm dla zwierząt domowych, czyli psy, koty, rynek akwarystyczny, rynek Skandynawia bardzo się interesuje tym rynkiem hodowli ryb, łososie, czyli dla tych właśnie hodowli karma. Także rzeczywiście no, bardzo duża rozpiętość. Rynek azjatycki już patrzy od strony takiej żywności dla ludzi, tak? I batony energetyczne z tego białka. No, bardzo różne projekty, ogromna inwestycja, bardzo rozwojowa, zresztą 3 tygodnie temu zadebiutowała na małym parkiecie przy bardzo dobrym wyniku, także rzeczywiście ciekawe tematy z różnych obszarów.
Wspomina Pan kierunek azjatycki, odbiorców azjatyckich. Jakie kierunki z Pana punktu widzenia i w ogóle z Waszego punktu widzenia też współpracy z tymi firmami, jakie kierunki światowe są takimi łatwiejszymi, a jakie są trudniejszymi dla polskich firm?
Trochę zależy od obszaru, w którym dana spółka działa. W tym świecie powiedzmy takim bliżej technologii cyfrowych, transformacji cyfrowej, tych rozwiązań, no to jakby taką dużą przeciwwagą zawsze do Europy to są Chiny, Stany i Europa. Także to w tym trójkącie większość projektów, czy powiedzmy starć na takim polu technologicznym się odbywa. No, rynek żywności to jest Afryka, Azja, też trochę inne podejścia, natomiast no, tak generalizując, tak to mniej więcej wygląda i tamte spółki nasze operują, chociaż jedna z tych spółek teraz otwiera też swoje przedstawicielstwo w Ameryce Południowej i też ten rynek chce adresować. Taki dosyć nowy powiedzmy dla polskich firm, nie ma bardzo dużo firm w Ameryce Południowej.
Tak.
Natomiast no, jeżeli jest miejsce na biznes, no to mając patenty, mając to wszystko chronione, nie ma problemu, żeby dane jakieś modele biznesowe powielać, czy fabryki, czy inne jakieś tam koncepty, które się sprawdzają.
A czy z punktu widzenia obserwacji właśnie tych firm, rynki, które wydają się takie lepsze pod względem marży, w sensie lepiej sytuowanego odbiorcy, czyli rynki właśnie Europy Zachodniej albo Stanów, są trudniejsze czy łatwiejsze na przykład od wschodu?
To właśnie zależy od projektu. Jak jest dobry projekt, to on sobie zawsze znajdzie miejsce.
Zależy od branży.
W tych rozwiązaniach, powiedzmy, takich obszarów ICT, to rzeczywiście nasze spółki obserwując bardzo aktywnie w Stanach, bo tam jest generalnie, no powiedzmy, taka wizja, że jeżeli tam się umieszczą i tam się sprawdzą, no to już wszędzie sobie dadzą radę.
To wszędzie pójdzie.
Natomiast tam też szukając pieniędzy, czy będąc obecnym pod kolejne rundy, czy pod kolejne emisje akcji, no rzeczywiście te wyceny bardzo mocno im tam wtedy idą w górę. Także widzę, że takie podejście, zresztą no te zespoły już są takie bardzo międzynarodowe też językowo, znaczy już nie ma takich barier technicznych jakichś, żeby gdzieś tam operacje prowadzić. Czyli ci ludzie już są rzeczywiście bardzo dobrze wykształceni. Ja miałem przyjemność też patrzeć na to z perspektywy akurat Oxfordu czy uczelni chyba topowej na świecie, jak duża jest ilość Polaków, studentów, którzy tam na tych uczelniach najlepszych brytyjskich studiują i gdzie później trafiają. Także już jest dobrze.
Także możemy być zadowoleni.
Myślę, że jest dobrze. Tak, no i jest jeszcze kwestia, żeby też chcieli robić coś tutaj dla kraju czy w kraju, no natomiast są przygotowani no, w pełni do tego i często na takich spotkaniach, które organizowaliśmy dorocznie, akurat tutaj polskich studentów na uczelniach brytyjskich, w lutym każdego roku to się odbywało takie spotkanie, to jest taki element takiej nuty patriotycznej, że tak powiem, że oni chcieliby coś zrobić, no nie jakimś kosztem straty po swojej stronie, ale jeżeli można coś zrobić dla kraju albo coś tutaj podziałać, to chętnie.
Tak. To chętnie.
Tak.
Czy z punktu widzenia też tej komercjalizacji innowacji, bo dużo Pan mówi o takich firmach, które gdzieś w środowisku naukowym produkują wynalazek, patentują, komercjalizują. Co z punktu widzenia tej komercjalizacji jest takim, nie wiem, blokerem albo czymś takim? Wspominał Pan o tej branży medycznej, o tym, że to jest firma, która łączy naukowców ze świata medycyny i naukowców ze świata sztucznej inteligencji.
Tak. Tak.
Co jest największą barierą w komercjalizacji takiej hybrydy?
Znaczy w przeszłości to trochę była taka blokada bardziej na poziomie mentalnym i powiedzmy dopuszczenia przez kadry profesorskie tego, że coś się komercjalizuje. Jednak my byliśmy przez lata no, skupieni na badaniach, na grantach, na publikacjach w tym obszarze.
I trochę do szuflady.
Mniej myśleliśmy o biznesie, tak.
Mhm.
Natomiast no, trochę się też zmienia No i struktura na tych uczelniach powoli, znaczy coraz młodsze osoby uzyskują też tytuły profesorskie i mają takie otwarte myślenie też o biznesie. Znaczy operowanie w świecie nauki nie wyklucza robienia dobrych pieniędzy w biznesie i bycia w tych spółkach. I to widać, że się zmienia. No, ja tutaj podawam akurat ten Oxford, tam średnia wieku profesora to jest mniej 40 lat albo poniżej, tak? U nas przez lata to raczej był nieosiągany poziom.
To całkiem młody.
Natomiast to się też zmienia, bo mam kolegów czy koleżanki, które z uczelni, czy amerykańskich, czy brytyjskich operują teraz w Polsce, są właśnie w takim młodym wieku i też patrzą na tą stronę biznesową tego działania, czyli to, o czym myślą na uczelniach, co rozwijają, to też patrzą, jak to można komercjalizować, czy uczelnia, czy jakieś spółki, które później powstają, jak mogą z tego korzystać. To też było takim, powiedzmy, w tle myśleniem NCBR-u, czyli Narodowego Centrum Badań Rozwoju, największej instytucji, która dostarcza środki właśnie na rozwój, na innowacje, na różne projekty dedykowane pod jakieś obszary strategiczne.
Mhm.
To jest blisko 7,5 miliarda rocznie takich środków trafia, ale to są środki bezzwrotne. Natomiast no teraz chodziło o to, żeby stworzyć taki mechanizm, my jesteśmy tą odnogą, no działania komercyjnego, czyli patrzenia na ten taki, powiedzmy w cudzysłowie, duży zasiew, co z tego wyrasta, fajniejsze spółki, które się przecierają, potrzebują większego kapitału, większego spojrzenia takiego światowego, a to trzeba zasilić zawsze finansami. No i trafiają do nas, także jest już taki no, pełen cykl tutaj obsługi projektów, czyli już nie trzeba szukać za granicą tych funduszy. Zresztą ja spotykałem kolegów po stronie akurat brytyjskiej, którzy stamtąd brali pieniądze z dużych megarund tak zwanych tutaj naszych krajowych, Wielka Brytania, Singapur. No i też od słowa do słowa, dlaczego nie z Polski? No bo nie było mechanizmu, teraz już mamy.
Czy taki wehikuł, jaki uruchomiliście, jest taką, jakby czy pojawienie się w ogóle takich środków, które są ze strony NCBR-u, które gdzieś tam wspomagają tą komercjalizację, międzynarodową komercjalizację tych innowacji, jest takim krokiem, który być może większą ilość naukowców przekona, więc większą liczbę naukowców przekona do tego, żeby iść w ten świat biznesu?
No myślę, że każdy taki projekt powoli przekonuje, no bo jest taka bariera jednak, czy to jest uczelnia, czy biznes.
Tak.
No tutaj już tak to łączymy jednak, pokazując.
Jeszcze niedawno nie było tak fajnie iść na uczelnię, bo wiadomo było, że tam się pieniędzy nie zarobi.
No tak. No ja to pamiętam też z własnego, powiedzmy, doświadczenia. Mój tata był profesorem na Politechnice, także też widziałem, jak to funkcjonuje, czyli no albo była nauka, albo biznes, tak? No, te łączenia często nie wychodziły na dobre że żadnej z tych stron. Teraz jest jakby zupełnie inne podejście, także no, zmienia się. To mam nadzieję, że to już w tą stronę pójdzie. Zresztą no, po to między innymi my jesteśmy na tym rynku.
Po to jesteście. A jakie macie plany na przyszłość?
No, Plany mamy inwestycyjne określone tutaj przez nas, czyli chcemy tych środków umieszczać w skali Polski dość sporo, bo my, tak jak mówiłem, po tej naszej stronie 100 milionów rocznie i 100 milionów po stronie partnera, czyli do obecnego rynku dołożenie 200 milionów to jest dosyć sporo rok do roku, gdzie ten rynek niedawno był cały 300 milionów. Także rzeczywiście no tutaj sobie dużo obiecujemy, no ale patrzymy też na te rynki jednak ościenne trochę, bo w pewnym momencie może być już problem w umieszczaniu no, środków. No, my operujemy środkami publicznymi, czyli dokładamy wszelkie starania, żeby to były inwestycje mimo wszystko trafione. No, rynek venture jest rynkiem no, podwyższonego ryzyka. Bardzo dużo projektów się nie udaje. No, my staramy się rzeczywiście, żeby ten nasz portfel no, był w miarę mocny. Zresztą taka też jest opinia i naszego komitetu inwestycyjnego, że rzeczywiście zbieramy no, dobre projekty. No, nic nie zapieszając, na razie ten portfel jest dobry, spółki rosną, także miło jest na to patrzeć.
Jak liczny planujecie portfel?
Tutaj nie mamy jakby limitu, bo w koncepcji naszego funduszu my nie mamy takiego okresu, że przez ileś lat inwestujemy, przez ileś lat wychodzimy. To jest jakby działalność taka stała, stymulująca rynek. No, natomiast idziemy jakby zawsze za rekomendacją partnera, który w daną inwestycję z nami wchodzi. Czyli zawsze ten fundusz partnerski jest dla nas liderem. On nam musi powiedzieć tak w cudzysłowie, w którym momencie dobrze jest wejść i w co wchodzimy, w którym momencie jest dobrze wyjść z danej inwestycji. My mamy pewną autonomię i możemy własne decyzje oczywiście podejmować, ale on ma być tą stroną, bo on się zna na danym segmencie biznesu. Stąd dla nas właśnie ta relacja i projektowanie było kluczowe, żeby pokazać, że działamy szybko i nie jesteśmy żadnym zagrożeniem ani funduszem konkurencyjnym do kilkudziesięciu tej skali działających powiedzmy w Polsce, tylko pomagamy im, tak? Czy kapitałowo, czy projektowo, czy jakoś relacyjnie.
Uzupełniacie.
Jesteśmy takim uzupełnieniem, nijak nie traktowany jako zagrożenie.
Wspomina Pan, że jedna z tych firm, w którą zainwestowaliście, weszła na mały parkiet.
Tak.
Czy też inwestujecie w te polskie firmy, które komercjalizują swoje innowacje z taką myślą z tyłu głowy, żeby to był taka baza do tego, żeby trochę usprawnić rynek kapitałowy w sensie atrakcyjnych IPO?
No pewnie w perspektywie tak myślimy. No zresztą szefem komitetu inwestycyjnego jest prezes giełdy u nas, także no mamy to myślenie takie powiedzmy długofalowe.
Czyli gdzieś tam. Mhm.
No natomiast jakby giełda jest dla nas takim momentem już takim, no na takim etapie bardzo dojrzałym, takim w cudzysłowie jednym z ostatnich ruchów to jest giełda. No jednak wcześniej chcemy w takim prywatnym powiedzmy bardziej modelu zasilać te firmy kapitałowo, no bo giełda już no, wprowadza jakieś regulacje, obostrzenia, to już jest jednak rynek regulowany, także tu sugerujemy późniejszy etap, ale jak najbardziej giełda powinna być takim finałem, jeżeli już spółka jest dojrzała i jest gotowa na giełdę.
Jak to powiedział kiedyś na jednej z debat, którą moderowałam Ludwik Sobolewski, wszyscy trafimy kiedyś na giełdę. <laughs> I tym samym postawimy kropkę. Moim i Państwa gościem był pan Krzysztof Szubert, prezes zarządu NCBR Investment Fund ASI S.A. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A ja Państwa zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek Paktu z Biznesem. Izabela Kozakiewicz, do widzenia.